Cześć kochani, witajcie. Śpieszę podzielić się z Wami dobrymi wiadomościami a propos tego tygodnia, bo będzie się działo, a sporo się będzie działo, a mianowicie zapraszam Was serdecznie na live, który poprowadzę jutro już, we wtorek. To będzie 2 lutego na moim Facebooku Avida i na YouTubie. O czym będzie mowa? O bardzo ważnych rzeczach, o intencji, o mocy sprawczej, która za tym idzie, o energii, o tym tak naprawdę, co nas motywuje do tego, żebyśmy spełniali, czy ta intencja płynie naprawdę z poczucia pragnienia, czy dlatego, że coś musimy zrobić, że potrzebujemy, z jakiej energii, z jakiej płaszczyzny. O tym sobie jutro właśnie porozmawiamy podczas live'u. Będzie też oczywiście praktyka, będzie wspólna medytacja, także kochani, zapraszam Was do wspólnego spotkania, do wspólnej przestrzeni, do praktyki medytacji. Wtorek, 2 lutego o godzinie 20. Do zobaczenia, kochani, buziaczki. Trzymajcie się ciepło. No i baśniowo Was pozdrawiam z mojego ulubionego lasu, oświetlonego dzisiaj słoneczkiem. Buziaczki.